Lokomotywa z przeznaczeniem do prac jakichś gospodarczych, manewrowych, przepracowała w, w różnych zakładach w czasie swojej eksploatacji. Ostatecznie wylądowała na pomniku w latach osiemdziesiątych. Na pomniku w Białośliwiu, na stacji wąskotorowej. W Białośliwiu w, w roku dwa tysiące pierwszym powstało Towarzystwo Wyżycka Kolejka Powiatowa, które postawiło sobie za cel przywrócić ruch kolejowy na, wąskoto-, na kolei wąskotorowej w Białośliwiu, na trasie Białośliwie-Łobżenica. Najpierw musieliśmy się tam odbić, żeby, żeby cokolwiek robić, czyli pozyskać jakieś lokomotywy spalinowe, bo ich eksploatacja, przywrócenie do ruchu jest o wiele łatwiejsze niż parowozu. No i po kilkunastu latach istnienia towarzystwa ziścił się nasz cel, czyli przywrócenie do stanu czynnego pomnika, który ciągle nas kłuł w oczy. Od dwa tysiące dwunastego roku Towarzystwo Wyżycka Kolejka Powiatowa ma bardzo dobrą współpracę z kolejką parkową Maltance. Przez ostatnich kilka lat, będzie już prawie dziesięć lat, jak poznańska kolejka wspiera działalność towarzystwa, doroczne imprezy, które nazywamy zlotami, międzynarodowymi zlotami miłośników kolejowych. Tutaj w Polsce mamy kilkanaście tylko czynnych parowozów. To jest jeden z nich.